Idę do wojska, proszę pana, nie idę do wojska. Nie!
Masnego Teda, masnego Jimmy'ego i masnego Bena. Jimmy, wysiadamy.
Masno,
Pałuj ich, pałuj, pałuj.
Pieniądze wam damy.
Żadne pał... Au!
Nie, nie!
Zostawcie mnie, zostawcie mnie, jasne?
O!
To jest nieporozumienie.
Maybe grzyby!
Co?
Maybe grzyby!
Bo
Świr, bo tylko z
Dobra.
tylko z moim gangiem lecę w tryb, bo każdy w moim gangu to jest świr.
moim gangiem lecę w tryb. Bo każdy w moim gangu to jest świr. Jak chcecie wyjść stąd żywi, to musicie wykonać kilka zadań.
Grzyby!
I będziemy się ścigać o cały majątek twojego sugar daddy, rozumiemy się?
Zostaw mnie! No nie no, no nie, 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 no i nie będę, nie wracam już do wojska, no proszę pana!
Ty mała śmierdząca poczwaro, stój i się zatrzymuj tu w jednym momencie, już! Raz, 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 już! Stój tu, co ty w ogóle robisz?
Nie, proszę pana, nie, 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 proszę pana, ja nie, ja nie idę, nie idę do wojska, proszę pana, nie idę do wojska, nie!
Co ty robisz, człowieku? Co ty w ogóle robisz? Co ty mi uciekasz? Nieposłuszeństwo, co
O tego, co my zrobiliśmy.
Łotego, łomatko!
Ojo.
Jo cię kręca, ty Jimmy, jo cię chwyca!
Jimmy.
Jo cię chwyca, Jimmy, co się dzieje?
O mama le.
Człowieka żeś potrącił, jo!
Co my zrobiliśmy? Dobra, bierzemy ją na pakę, bo zara policja i my deduwa.
Zarapałyby, no i będzie przyps!
Dokładnie.
Dobra, we, bo już tego, reszta chyba masny ziuru gotowała, dawaj, bierz ich, bierz ich!
Dobra, Jimmy, wyciągaj rower, ja ich biorę.
Dobra, biorę rower!
Dobra, Jimmy, pakuj ich. O, jeszcze tego. Dobra.
O, dawajcie, chłopaki!
Lecimy dur.
Łotego, łotego!
O tego, a co my zrobiliśmy?
Wy trochę szybsi jesteście!
Eo, wjeżdżamy tu.
Co się dzieje? Ła, moja noga!
Dzień dobry.
Co się dzieje? Co, z kim ty jesteś?
Moje biedro...
Ej, ej, halo, halo!
Masny Ted.
Halo? Pan, gene pan generał, co pan tu robi? Ja nic nie zrobiłem złego. Gdzie pan mnie wywozi?
Co tu się od...
Gdzie pan mnie wywozi?
Co tutaj się odwojskowuje? Ty, ty młody, co ty zrobiłeś?
No ja nic, co się... Ej, czemu, co, czemu ja mam takie rany w ogóle, ej?
Zamknij się.
Aaaa.
Co się, czemu ja mam takie rany? Wy ty, ej, nie, kim ty, ej.
Wy nie wiecie, co, co zrobiliście, wy nie wiecie, z kim zadzieracie, jesteśmy z wojska.
A jestem masny Ted.
Ej, co? Ej, kto to jest? Co, czemu ma jakąś różową komi... Co jest? Jeszcze jakiś go... Co jest? Wy ty, wy, ej, kim jesteś?
O kurde.
Gdzie wy, gdzie wy nas w ogóle wieziecie? O co tutaj chodzi?
Gdzie wieziemy? Do bazy.
Jakiej bazy?
Masnego Teda, masnego Jimmy'ego i masnego Bena.
Ej,
Czy to jest, czy to jest ten tajny mastysk? O nie, o nie, e, młody, mamy problem.
ej, proszę pana, pan mówił mi...
Mamy problem, młody, nic nie mów, nic nie mów, rób co będę kazał.
Dobra, dobra, dobra.
Słuchaj, masno pije ponad skalę.
Co, ale, proszę pana, ja, ja czytałem o nich, słyszałem jakąś piosenkę od jakiś masno gang.
To jest tajna sekta, nic nie mów, nie odzywaj się i udawaj, że nic nie wiesz.
Do, dobra, już, już nic, dobra, dobra, y, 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 nie, nie, nie jestem, nie jestem,
Jesteś głodny?
Mów, że jesteś, mów, że jesteś młody.
proszę. Jestem, jestem, jestem głodny, jestem, jestem.
No i wdopi żur.
Co, ja, jak żur?
Mów, że ci smakuje, nic nie gadaj, tylko mów, że ci smakuje.
Ja uwielbiam żur, proszę pana, o, uwielbiam żur.
O, dobra, niech będzie tutaj.
Jak tam wjechać tu?
Gdzie, czemu tu... Gdzie ty, gdzie pan jedzie w ogóle?
Oni nas zabierają do tajnej bazy, nie odzywaj się, nie prowokuj ich, broń Boże.
Do, dobra, dobra.
Dobra, wjeżdżamy.
Ty własnym rowerku.
Gdzie my, wy, gdzie my... Wycho...
A dobra, nie wjeżdżamy. Dobra, Jimmy, wysiadamy.
Masno, nie?
Ale co,
O mama,
Pałuj ich,
coś i to już?
o mama,
pałuj.
Jesteśmy w tej bazie? Czy...
Pałuj ich, pałuj.
Cicho, nie odzywaj się, to jest strefa pięćdziesiąt dwa, to jest najbardziej, mnie, najbardziej tajemnicza strefa w ogóle w tym kraju.
Dawaj ich młotkiem, Jimmy, dawaj młotkiem! Znokautuj ich!
Proszę pana, proszę pana, oni powiedzieli, że
Nie odzywaj się. E,
Jimmy,
nas
spokojnie, to jest jakieś
znokautuj ich!
chcą spo...
nieporozumienie, to jest nieporozumienie, my jesteśmy z wojska.
Nie, proszę, proszę nas zostawić!
To jest nieporozumienie.
Jimmy,
Dobra, pałuj, pałuj,
My damy wam...
knockout!
pałuj.
Pieniądze wam damy!
Żadne pa... Au!
Nie, nie!
Zostawcie mnie, zostawcie mnie, jasne?
O!
To jest nieporozumienie, proszę was, proszę was, to jest nieporozumienie. My jesteśmy z wojska, my zaraz tutaj wezwiemy cały
Zamknij się, pałuj to też.
Nokautuj go, nokautuj go, Jimmy!
batalion. Au, au, zostawcie, co wy robicie, no? Wy nie wiecie, z kim zadzieracie, jest, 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 zobaczcie, jeszcze zwolnię,
Proszę pana, ja tracę przy to...
Dobra, do
zwolnię,
Dawaj mu w potylicę!
nieprzytomności go.
zwolnię was z roboty, o ile gdziekolwiek pracujecie, au!
Dawaj mu w potylicę, Jimmy, nokautuj go!
O nie, nie, proszę pana!
Au, au, au.
Dobra, bierzemy do bazy.
Masno, nie? Ale masno.
Masny fist.
Lecimy, dur.
Ach.
O tak!
Właśnie zabieramy.
Ach, nie wiecie, co wy właśnie robicie.
A to co ty
Zamknij się.
Głupi.
Noga mnie boli.
gadasz?
<laughs> Proszę, zostawcie nas.
Co ty robisz? Chodź tutaj.
Ej, zamieniamy się.
My w policję wezmę.
Stary, my jesteśmy policją, zwariowałeś.
Jimmy, teraz ty idziesz na własny rower.
<laughs> Proszę, ale proszę pana, ja mam żebra przedziurawione.
Nie obchodzi.
A co mnie obchodzą twoje żebra?
Dobra, młody, mów, że ci nic nie jest i udawaj, że jest wszystko dobrze, jasne? Rób co każę.
Eee, no właśnie, a czekaj, zanim... Chodź tu, chodź tu jeden.
Co? <laughs> Gdzie mam iść?
Chodź tu, myjmy grzyby.
Co?
Myjmy grzyby.
Jakie... Co pan mówi?
Umyj mu grzyby.
Co? <laughs> Jakie grzyby? O co chodzi?
Grzyby mu umyj.
Chcecie grzybów? Wy, wy chcecie grzybów?
Grzyby.
Mam dużo grzybów, możemy was, wam dać dużo grzybów,
Ja nie chcę
Tu masz grzyby,
okradnijcie nas, proszę was.
grzyby i umyjmy grzyby.
myjmy grzyby.
Dużo grzybów, pieczarki, tru,
Myjmy grzyby.
Y, dam wam...
truskawki, wszystko.
Y, y, nie, muchomory nie. Y, pod gru... Pod, pod tego.
Borowiki damy wam wszystko, tylko zostawcie nas, jasne?
Borowiki, borowiki! Mamy hodowlę, mamy hodowlę.
Jimmy.
Umyjmy grzyby.
No, ale jak chciaj, a grzyby to co?
Jimmy, oni są chyba jacyś nie ten teges.
A jak, gdzie pan ma grzyby?
Grzyby.
Tu masz grzyby!
Jakie grzyby?
Ty zielony, myj mi grzyby!
E,
Ej, ej, czekaj, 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 stop, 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 ty masz, ty, pokaż ten młotek, się zepsuł ten młotek, weź mi go podaj.
Tutaj. Nogi to grzyby. My myjmy grzyby.
Pokaż mi ten młotek, on się, on się krzywo go trzymasz.
nogi to... Jak mam ci li, mam ci lizać nogi?
Dobra, nieważne.
Ale...
To są patusy, to są patusy, młody, nie odzywaj się, nie pytany, jasne?
Proszę pana, proszę pana, uciekamy. Nie, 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 nie.
Udawaj, że wszystko jest okej, okej? Ja to załatwię.
Dobra, chodźcie.
Proszę pana, czemu pan nie ma pistoletu, kiedy potrzeba?
Spokojnie, poradzimy sobie bez.
Ale proszę pana, gdzie my jesteśmy w ogóle? O co chodzi z jakimś żurem?
Dobra, siadaj mi na krześle. Siadaj mi na krześle.
Gdzie? Którym krze... Ale gdzie?
Tam.
Tu, co to, co to? Czemu tyle zup tutaj jest?
O tak, masz
Co to za
Zobaczysz, zobaczysz.
żur.
restauracja?
Nie możemy tego zjeść, jasne? To jest, to jest śmiertelna zupa, to jest żur, to jest ten legendarny żur, który, którym truli naszych szpiegów. Nie jedz tego, nie jedz.
Siadaj na dupę i nie gadaj, bo cię zoro.
No już, no już siadam, proszę pana, no.
Bo cię Jimmy znowu znokautuje.
Dobra, robimy tak. Jak chcecie wyjść stąd żywi, to musicie wykonać kilka zadań.
Ja, co, jakie...
Myjcie grzyby!
Jakie grzyby, ale proszę, to jest
Grzyby!
Pierwsze zadanie.
niezdrowe, to jest niezdrowe. Mi w wojsku uczyli tego pan nie...
Zamknij się, bo cię zoro kopa. Dobra. Pierwsze zadanie. Umyj by masnemu Benowi grzyby.
Ale jak grzyby, no, <laughs> no dobra. <laughs> Nie, przecież ty masz jakąś grzybicę tam!
A ja...
Myj mu grzyby.
No i, i no nie, już, już umyłem
Grzyby, grzyby.
Dajesz młody, musisz to zrobić, poświęć się dla nas
grzyby.
Grzyby,
już. Dawaj,
Dobra, dobra, dobra.
grzyby.
dawaj to, rób to, rzecz, kurczę, co, co nie będziesz się obijał.
Grzyby, grzyby.
To, to jest gorsze niż to w wojsku!
Spokojnie, proszę pana, pana, on zrobi wszystko, co, co, panu, co pan mu każe, tylko niech pan nas wypuści, jasne?
O tak, grzyby, grzyby.
On będzie wam wszystko, dla was wszystko zrobi.
<laughs> Już, już, już.
Dobra, dobra, siadaj mi na dupę.
O Jezu, pa, jaki pomysł.
Co, jak na dupę panu siadł, co?
Dobra, super. Yy, pierwsze zadanie wykonane. Drugie, musicie wypowiedzieć masne słowa.
Co, ale co to są...
Masnym głosem.
Ale co to są masne słowa i masne... Proszę pana, wiesz co to takie...
Ja nie wiem, co to jest, co to jest, gadajcie.
Masny ci zaprezentuje.
Dobra, dobra. Pierwsze słowo, które musisz powiedzieć. Masnym głosem oczywiście. Grzyby.
Grzyby.
Źle.
Nie tak.
Grzyby.
Masnym głosem.
Jak? A ma... Jak? Nie, niech pan powtórzy, niech pan powtórzy.
Jodzie chwyca ty.
Grzyby.
Grzyby!
Dobra, ty jeszcze.
Grzyby!
Ty pan, pan ma jakieś doświadczenie.
Jeszcze raz.
Grzyby!
Dobra, niech będzie. Dobra, drugie słowo. Jimmy, ja cię chwycę.
Jimmy, ja cię chwycę! Dobrze, czy...
Grzyby, ja cię chwycę.
Dobra, yy, yy, o mama le.
Co to znaczy? A mam to powiedzieć?
Nie interesuj się, masz co powiedzieć.
O mamale. Ale mocnym głosem!
Mm.
O mamale!
No właśnie, ty?
O tak.
A mamale!
Dobra, jeszcze są jakieś tam słowa, co mogę powiedzieć? O, czekaj.
Ty.
Iś!
Isz. Isz, isz, isz!
Dobra.
Iś!
Dobra.
Jo cię chwyca ty.
Proszę pana, proszę pana, uciekamy, uciekamy jeszcze.
Jo, ci chwyca.
O chyba
Dobra,
Nic, nic nie mówimy.
Spokojnie, rób, zaraz teraz wyciągnę.
jeszcze dwa, dwa zadania. O, przedostatnie.
Jakie?
Musisz zaśpiewać piosenkę Masno Gang.
O tak.
Co, ale co? Ja nie, ale...
Mas nogę.
Jesteście piosen... Jesteście wokalistami? Jesteście zespołem?
M- masz zaśpiewać refren Masno Gang.
A, ja, a jak się zaczyna?
E, ja ci dał kurtko, ty śpiwo.
Te.
Co?
Bo tylko z moim gangiem lecę w tryb, bo każdy w moim gangu to jest świr. Bo
Dobra,
Bo tylko z moim gangiem lecę w tryb, bo każdy w moim gangu to jest świr.
tylko z moim gangiem lecę w tryb, bo każdy w moim gangu to jest świr.
Ale proszę pana, ej, a mo mogę do was do zespołu? Ej, ja, proszę pana, taniec. Bo tylko z moim gangiem lecę w tryb.
Co ty robisz, młody? Nie, stop, stop, stop. Nie, on nic nie mówi, on jest, on majaczy coś, on, on znarkotyzował się grzybami, to nic takiego, nie, nie, nie.
Ale proszę, nie no, oni, proszę pana, oni są mili, oni chcą nas nakarmić.
Młody, młody, nie odzywaj się, nie odzywaj się, nie odzywaj się, bo zaraz tutaj...
Dobrze, dobrze, już, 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 już.
Nie odzywaj się, siedź tutaj w kącie, ja to załatwię.
Dobra, teraz ty.
Czego wy od nas chcecie, żadnych piosenek nie będziemy śpiewać, wynocha w ogóle stąd.
Śpiewaj mi refren, albo cię zabiją.
Co? Zabiją, zabiją, was zaraz zabiją tymi masnymi ziemniakami albo jakimiś tam waszymi czapkami was zabiją i generalnie odeślą was.
Zaraz cię zabiją, śpiewaj mi refren. Śpiewaj mi refren, bo zaraz wyciągnę baseball.
ty! Zielony! Jak ja ci, jak ja ci zero dom, To się zesrasz, rozumiesz? Jak zaraz cię znokautują, to będziesz mieć przesrane, będziesz tu leżał.
Tak, tak, znokautuję, ty nie wiesz, ty nie wiesz, z kim zadzierasz, młody, ty nie wiesz, z kim zadzierasz.
I zadzier- z kim ty zadzierasz? Ty zadzierasz z masną gang, rozumiesz?
Trzydziestoletnie doświadczenie w, na, na froncie głównym, wiesz co, wiesz co to znaczy?
Łotego, dobro.
Tym młotkiem to ty mi możesz, wiesz co...
Zaraz będziesz nieprzytomny.
Dobra, chłopaki, bierzemy go.
Śpiewaj mi refren.
Zostawcie mnie, zostawcie mnie, jasne, zostawcie mnie, albo, albo, albo wezmę tu mojego...
Śpiewaj refren.
Liczy do trzech.
Chcę rozmawiać z
Śpiewaj refren.
Nie, zostawcie, zostawcie, nie, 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 nie.
adwokatem, chcę rozmawiać z adwokatem, nie, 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 chcę rozmawiać z adwokatem, jasne? Mój, mam prawo do adwokata.
Śpiewaj refren. Śpiewaj ten refren, bo cię zabiją.
Yy, yy, jak, jak to, młody, jak to brzmiało, co tam mam?
Yy, bo, bo ty, bo...
To udawaj, że śpiewasz za mnie, ty śpiewaj, ja będę udawał, okej? Dobra, trzy, dwa, jeden.
Do, dobra, dobra. Bo tylko z moim gangiem lecę ty, bo każdy moim gangiem zajęci. O mama le.
No dobra, jestem już, jestem, jestem już.
O tak, o
Ale
Świetnie, świetnie.
tak.
ładnie, ładnie, proszę pana.
Dobra.
Dawaj jeszcze, dawaj jeszcze.
Ostatnie zadanie.
O to, o to.
Najbardziej ekstremalne zadanie. Zobaczymy, czy jesteście masnymi ludźmi. Musicie wydupić cały ten żur.
Nie żur,
Nie, młody, nie, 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 młody, młody, ty
Ej, ale wygląda,
ale chwila, chwila,
umrzesz, nie, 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 nie
w sumie wygląda
chwila.
możesz tego robić, nie, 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 młody, nie, młody,
smacznie. Ale czemu?
To nie jest zwykły, to nie jest zwykły żur, to jest maśny żur.
młody, nie, nie możesz. Nie możesz, masny żur to był, to był, to był środek, którymi naszych agentów, naszych agentów niszczono, nie, nie możesz tego zrobić. Nikt jeszcze nie przetrwał próby, próby masnego żuru, nie, nie, nie.
A to przez to pan, to przez to pan Zbyszek?
Jeszcze, jeszcze próby masnego żuru nikt nie przeżył, to jest nasza legenda, to jest to, bo to w tajemnicy zatajnionych aktach.
Jedz masny żur.
Nie, nie zrobisz tego, młody, ty tego nie przeżyjesz, uwierz mi.
Jeżeli nie zjecie, to was zabiję.
A, a coś innego możemy zrobić?
Nie, zabiję cię, jeżeli nie zjesz masnego żuru.
Ale coś innego.
Nie.
Dobra, trudno, poświęcimy go. Dawaj, młody, jedz to do końca, jedz to, młody. Jedz ten żur i wyjdziemy, jasne?
No ale ja... Jaki... Nie no...
Młody, masz to jeść, nie obchodzi mnie teraz już.
Ale coś innego, proszę pana.
Jesteś moim biletem na wolność, jedz, jedz ten żur, wsuwaj to.
Jedz ten żur. Dobra, zjedź przynajmniej trochę tego żuru, troszkę.
No ale... Ale tro... Ale, ale trochę... Ale troszkę...
Słuchaj,
Łyżka, jedna
Dobrze,
Dobra, młody go zje,
łyżka.
czekajcie.
mam dla ciebie propozycję.
młody go zje.
Zjesz i dam ci jedną propozycję.
Ej. O, o, jak się czuję dobrze! Ale zjadłem sobie!
Wiecie, on generalnie ogląda Wojana, więc to normalne, że on tak się czuje po tym.
O! Ja, nie, jeszcze to, jeszcze tu, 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 ja chcę ten spróbować. Ej, to jest jakaś inna odmiana żuru?
Zeszyty woja.
Tak, tak, są różne odmiany, możesz zjeść.
O. O, o dobra, proszę pana, niech pan spróbuje!
Nie, w życiu tego nie spróbuję, młody, nie.
Ej.
Ty, zielony!
Dobra, masz pieniądze?
Ej, czemu? Ej, oddaj, weźcie, czemu nas
Nie.
Masz pieniądze?
zabarykadowaliście? No, no, znaczy, no mam bogatego tatę w sumie i...
O tak, to możemy się do...
I mam, mam taki bogaty dom, ale co was to obchodzi? Mam bogatego tatę, dom i...
Możemy się dogadać pod jednym warunkiem.
Dobra.
Y, jakim?
Co chcecie?
Y...
Masz samochód, nie?
No, mój tata ma Ferrari.
O, to słaby, my mamy masnomobil. Jeżeli... I będziemy się ścigać o cały majątek twojego sugar daddy, rozumiemy się?
Ale jak cały moje... Ale czekaj, mojego taty, tak? Ale mój tata...
Tak, chodź, chodź.
Mój tata mnie zabije, nie! Nie, proszę...
O, o tak.
Nie, proszę pana, proszę pana. Ej, a, a mogę chociaż tak na chwilę, na chwilę sobie tak wyjść, tak wie, wiecie sobie tutaj...
Nie, no.
Ale nie, na chwilę i będziecie mnie pilnować, tylko bo...
Po co, po co?
Y, bo ja chcę, y, ja chcę się przewietrzyć tak na chwilę i wiecie tam.
Dobra, ale mówię ci, jeden fałszywy ruch i knockout.
Do, dobra, będziecie mnie przez szybę obserwować, będziecie mnie przy...
Knockout.
otworzycie mi to, no, jaki pan silny jest, dobra, będziecie mnie obser obserwować, ale nie podsłuchujcie mnie, tutaj pójdę sobie, e, tutaj sobie pójdę i nigdzie na krok nie odstępuję.
Dobra, dobra.
Chodź, proszę pana, chodź, proszę pana, proszę pana, oni, ja, proszę pana, mój tata, mój tata mnie zabije o ten majątek, to tata ma jakiś, ten jest milionerem.
Co? Co chcesz? Słuchaj, jeżeli twój tata cię nie zabije, to ja to zrobię, jeżeli przegrasz ten wyścig, jasne? Bo, jest, bo jeżeli, nie, jeżeli wy, nie przegrasz ten wyścig, to nas nigdy to nie wypuszczą.
W ogóle...
Więc jeżeli, jeżeli nawalisz, jeżeli przegrasz, to poza tym, że twój tata cię zabije, jeszcze ja zrobię to samym własnymi rękami i zrobimy, wiesz co, zrobimy na tobie testy najnowszej broni biologicznej w naszej bazie.
Nie, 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 proszę pana, nie, nie. Nie, proszę pana, nie, proszę pana, no.
I zamienimy cię w wielkiego gluta i będziesz pełzł po plaży, aż w końcu dopełzasz do swojej marnej, marnej zakamary.
Nie, ja wygram, ja wygram, proszę pana. Ja obiecuję, ja obiecuję, że wygram.
Co?
Proszę, proszę pana, bo ja chciałbym się do czegoś panu przy, przyznać, bo pamięta pan, jak pan kazał mi zabrać wszystkie swoje rzeczy, bo ja jakby nagrywałem to wszystko, co było w wojsku i tu teraz.
Co chcesz?
Nie jest pan na mnie zły?
Co?
Co wy
No nic,
Co ty gadasz?
tu robicie tak długo?
nic, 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 e, bo my gadaliśmy o wyścigu, przygotowaliśmy się!
Dobra, bierzcie go, wiecie co? Ukatrupcie go od razu, ukatrupcie go od razu, nie będę się tu bawił.
Co tu się dzieje? Co tu się dzieje?
Możecie go ukatrupić, macie moje pozwolenie
Nie,
Dobra, albo
na
nie,
Ale chwila,
ukatrupienie go.
wygrywasz wy...
chwila!
nie, nie, no ale czekaj, nie, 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 proszę mnie zostawić.
Chwila. A, bo on ma tego.
Albo wygrywasz wyścig, albo nie żyjesz, rozumiesz?
Ma, możecie go, możecie go oficjalnie ukatrupić, macie moje
Nie, nie, nie,
Ale chwila,
pozwolenie, miłej zabawy
nie, nie,
żadnego
panowie, masno, masno.
zostawcie mnie, zostawcie mnie, nie, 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 nie,
pozwolenia, teraz tu proszę.
Dobrze.
nie, nie.
W szeregu raz, bo, za, bo zabiję! W szeregu raz!
Do, dobrze, już, już, już szereg, już, już szybko, już, już, dobrze, jestem, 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 jestem.
Już jak na wojsku! Dobrze, teraz tak.
Dobra.
Będzie tak, jak mówiliśmy. Masny wyścig o maśniutką kwotę.
Słuchaj, jeżeli przegrasz, to napadamy ci na dom i bierzemy twój cały majątek, twój i twojego taty.
O, ja mogę wam pomóc, ja mogę wam wtedy
A jak
Kiedy, jut,
pomóc, no
wygrasz...
kiedy,
normalnie, na wojsko przekażemy
A ty
kiedy wyścig?
cię.
odejdź, bo ci zaraz tak strzela, że...
Ale kie, kiedy ten wyścig robimy? Ja muszę samochód przygotować.
No i co mnie to obchodzi? Masz dwadzieścia cztery
Ale ja prawo jazdy nie mam!
Za tydzień.
godziny.
Za tydzień, ale ja prawo jazdy...
No to niech będzie za tydzień.
Muszę... Proszę pana, muszę się samochodem nauczyć jeździć, a prawo jazdy nie mam.
Słuchaj, tylko robimy tak.
To czołgiem ci zaraz nauczę.
Ty nam teraz pokażesz, gdzie mieszkasz, jasne?
No, proszę pana, no, dobrze, no, ale, no...
Jak tam ucieknie...
Ale nie, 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 nie będzie odwiedzał pan nas, bo w, mój tata w sumie w domu teraz jest i...
Nie, dobra.
Haha, no i...
Dobra, chodź, mam pomysł, chodź.
No i majster, mówię ci, to się, to się dogadamy z twoim tatkiem.
No, no, no nie, no. Ale, pro, pro, nie, proszę pa, nie, proszę pana, ja chcę, mogę sobie na, na chwilę tak odejść, tak bez, bez nikogo, tak bez nikogo sobie odejść, bez pana generała, tak po prostu.
Nie, beze mnie nie odejdziesz, mowy nawet nie ma.
No.
Dobra, masz, niech ci będzie, ale tam do, do, do wody, do wody, do wody.
dwadzieścia sekund, dwadzieścia sekund.
Jeden fałszywy ruch i knockout.
Do, dobra, dwadzieścia sekund do wody i zaraz wychodzę.
No.
Dobra, już, już, już.
Co ty chcesz, młody?
Dobra, nie, nie, ja muszę do widzów powiedzieć, proszę pana, ale nie, niech pan nie zwraca.
Jakich widzów? Co ty w ogóle nagrywasz?
Dobra, dobra, widzowie, widzowie, ja, ja się boję strasznie.
Mnie nic nie możesz takiego.
Cicho, proszę, znaczy, już, baczność, baczność, nie wiem, widzę, zostawcie subika, łapę, on się na mnie patrzy.
Nic im nie zostawiacie, nic, nic.
Nic nie mówiłem, su, suba łapeczkę w górę, ale nie bój się, nie, nic nie mówimy. My mówiliśmy tylko o wyścigu, my nic tutaj nie kamerujemy.
No i dobry.
E, my tu jesteśmy, wszystko, wszystko jest pod
No.
Dobra, słuchaj.
Wszystko.
kontrolą.
No.
Żebyście nam nie uciekli. Zidentyfikujemy cię, rozumiesz teraz? Przez ten tydzień cały do, do niewyścigu. Nie, dobra, masz trzy dni. Okej, jasne, dobra.
No, do, do, miesz...
Masz trzy dni do nauczenia się jeździć. Jeżeli przegrasz, bierzemy twój cały majątek twojego taty i te trzy dni śpisz tutaj, w masnym wozie.
Dobra, mamy... Dobra, ale, dobra, ale ja mam podać wam, gdzie mieszkam?
O tak.
Nie, bo będziesz mieszkał tutaj.
Ale, ale, ale w sumie mam... Ej, proszę pana, ale mamy... My tylko do jedzenia będziemy mieli żur, więc będziemy musieli tak to zjeść, tę próbę.
No, tylko to.
Będziesz piach wsuwał, młody, ja będę żurek sobie, a
No,
Słuchaj,
ty będziesz piach wsuwał.
no jak? No proszę pana, tam wiesz, przez trzy dni, proszę pana, tam żur na tydzień jest, znaczy na dwa tygodnie.
słuchaj. Dobra, dzieciory. Dobra, proszę teraz zamknąć jadaki i wybierzcie sobie po jednym ko- masnym kolorku.
Yy, ja... Czy, nie, niebieski, nie, ja chcę niebieski.
Niebieski. Ja chcę niebieski, jasne, ja niebieski biorę, nie, nie będziesz brał niebieskiego, nie, mowy nawet nie ma, mowy nie ma.
Ja mam kolor... Nie, nie, ja mam kolor kanału niebieski. No to ja chcę... Yy, żółty, żółty.
Dobra.
Żółty, dobra.
My wam, my wam ogarniemy kominiary.
I macie, tu będziecie od teraz spać. Żółty i niebieski.
Nie, ale nie, nie, tam, o, nie, nie, nie tutaj.
No dobra, dobra, ja, ale teraz kolejne zadanie.
No nie.
Zbierasz ten masny namiot i go sobie tam postawiasz bez żadnej pomocy.
Ale ja, nie, no proszę pana, ale ja nie potrafię te...
Ta, jeszcze sobie żur zbierzcie.
O, o żurek, o.
No, a w wojsku byłeś, ten pan generał się uczył.
A ja potrafię, proszę zobaczyć, proszę,
Generał! O,
Proszę, niech pan mi
proszę, proszę.
generał, pa!
pomoże, niech pan mi pomoże.
Ta, jeszcze czego, młody, jeszcze czego, nie nauczyłeś się, były zajęcia, były
Generał!
O dobra, potrafię, proszę pana, pot, niech pan mi odda moje, niech pan mi odda moje.
zajęcia. Tak, chcesz to? A jak bardzo ci na tym zależy, jak bardzo ci zależy? Kici, kici.
Bardzo, ba proszę pana, to jest pana życie zależy, od pana życia to zależy.
Chodź tu, kici, kici. Kici, co to powiedziałeś?
Ty, ten, jak my tu mamy kabarecik.
Od pana życia,
Dobra, młody,
No i to jaki?
proszę pana, ja się ścigam.
lecisz do wody po ten namiot.
Nie, no proszę pana, przemoczony, będę przemoczonym teraz spał.
Dobra, bierzecie teraz ten namiot, idziecie do bazy.
No ju, ale będę miał przemoczony namiot, no w ogóle, ale jestem, bo krwawi mi wszystko, dajcie mi jakieś bandaże, czy nie wiem, no.
A to survivalista se sam tego.
No damy, tylko na początku połóż sobie namiot.
Dobra, ja, ja obok ma, ja chcę na, obok masnego żuru, bo ja będę sobie jadł, będę wstał i sobie będę jadł.
Hmm.
No i dobra.
Dobra.
Teraz ostatnie chyba wyzwanie. Zostawiamy was tu na dwadzieścia cztery godziny i nie ma być tu żadnego ziuru.
No, do...
Ani kropelki.
No ale, no, no, <laughs> no ale... No ale nie na dwadzieścia, nie, do końca wyścigu, do końca, do końca, do, do, do nauczenia się do wyścigu.
Dobra, tutaj od dzisiaj będziecie mieszkać. Mamy tu monitoring przez pana technika, informatyka, jak wszędzie są tu jakieś te... Jak nie pa-, jak zjedliście ziur, to już macie tego.
Tak, mieszkamy...
Chipy te wszystkie po, po...
Mieszkamy od razu obok, więc jak coś zauważymy, coś jeszcze tak, to nie żyjecie.
No.
Jasne, jasne, dobra.
Macie te wszystkie tam, te mi, mi, te, ten tyges.
Zjemy wszystko, zjemy.
Słuchajcie, tam...
Skórze macie wbite.
Zjemy, będziemy masny żur, ma, jadymy dur.
Patrz. Słuchaj. Słuchaj.
A ci postawię schodek nawet. Tu masz wodę. Tam masz skrzynkę z chlebem i masz jeden garnek masnego żuru. Tyle wam wystarczy.
O, <laughs> i mamy to przez parę dni zjeść.
No.
No,
No macie trzy dni.
Więc co, my już chyba
dobra.
Dobra, młody, damy radę, damy radę, to sam coś.
spadamy.
My spadamy.
Nara!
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 Do, do widzenia.
A właśnie.
Co?
Powiedzcie na... Powiedzcie nara.
No, pożegnaj się.
Nara!
Nara!
No i nara.
Nara!
Dobra, proszę pana, proszę pana, my tego nie zjemy tutaj w trzy dni.
Czy ty masz mnie naprawdę za idiotę?
Co?
Oczywiście, że my tego nie zjemy w trzy dni. Ukryjemy go tak, że ci, że ci idioci nawet tego nie zorientują.
Ej, właśnie, my to mamy tutaj gdzieś. Do, w- do wody go wrzucimy, przecież jest przypływ i wtedy zabierze to.
Oczywiście, młody. A co ty, a myślisz, że co, o, co ja obmyślam od pół, połowy godziny? Co ty myślisz, że jestem taki, aj młody, młody, oj, ci ta młodzież dzisiejsza. W nic nie potraficie, nic, po prostu bez mózgie, bez talencie, nic nie potrafisz po prostu.
Nie, no jak nic, to proszę pana.
Wiesz co, idź se pod ziemię w ogóle.
Dobra, nie wiem, dobra, widzowie, nie wiem, o co chodzi, tak szczerze się troszeczkę boję, mamy, musimy to zjeść w ciągu trzech dni, a ja, ja nie wiem, ja jedną, jedną zupę taką wielkiego żuru bym jadł przez, nie wiem, i jeden dzień, więc to raczej nie sądzę, żeby się udało, nie wiem, zostawcie subika, łapeczkę w górę, żeby pomógł mi jakoś, pomóc mi jakoś z tym wyścigiem, bo tak szczerze stra strasznie się boję i, i nie wiem, bo oni wyglądają w ogóle jakoś strasznie, ale no, nie wiem, nie wiem, zobaczymy.